Siemaneczko, witam bardzo serdecznie w drugim filmie z cyklu Poradnik do bestiariusza z gry Wiedźmin, Pogromca Potworów. W dniu dzisiejszym skupimy się na uzupełnieniu potworów rzadkich oraz dokończę potwory pospolite, które ominąłem w poprzednim filmie. I zacznijmy może w takim razie od potworów rzadkich. W pobliżu siedlisk ludzkich spotkamy Algul plamisty, Banshee, Garkain Alfa, Parszywiec, sukkub nocy, Truchlica. Z dala od siedlisk ludzkich spotkamy Baba Głębinowa, Bruksa, endriaga Szarżownik, endriaga Wojownik, Gernichora, Grotnik, Ignisfatus, Kamienny Golem, Kikimora Wojownik, Kuroliszek, Leszy, Likantrop, Mglak Królewski, Ogar Leszego, Oszlusk Szary, Sylwan Derk, Szarlej Rdzawy, Topielec, Widłogon Siny, Wyjec, Zjadarka, Żywiołak Ognia. Za dnia pojawia się Bruksa, endriaga Szarżownik, endriaga Wojownik, harpia Zielona, Kuroliszek, nekker Królewski, nekker Szaman, Oszlusk Szary, Skrzekacz, Troll Magmowy, Widłogon Siny, wywerna Królewska. O południu występuje Żałobnica. O północy pojawia się Likantrop, Strzyga, Zmora Nocna. W nocy spotkamy Algul Plamisty, Garkain Alfa, Grotnik, Licho, Stęchlec, Strzyga, sukkub Nocy, Szarlej Rdzawy, Zjadarka. O zmierzchu pojawia się Wyjec. W lesie występuje endriaga Szarżownik, endriaga Wojownik, Grotnik, harpia Zielona, Leszy, ogar Leszego, Sylwan Derk, Szarlej Rdzawy, Wyjec, Zjadarka. Przy zbiornikach wodnych występuje Baba Głębinowa, Gernichora, Ignisfatus, Kikimora Wojownik, Mglak Królewski, Topielec. W czasie deszczu pojawia się Baba Głębinowa, Kikimora Wojownik, Leszy, Ogar Leszego, Szarlej Rdzawy, Topielec. I potwory, o których występowaniu jest brak precyzyjnych danych, to Farbaut, Grimnir, Stęchlec, Skrzekacz, Troll Magmowy, wywerna Królewska, Żałobnica. I jeszcze drobne uzupełnienie potworów z listy pospolitych. W pobliżu siedlisk ludzkich spotkamy Fleder Blady i ghul Bladolicy. Daleka od siedlisk ludzkich spotkamy Bazyliszek, Bies Tygrysi, Czart, Jadowity Krabopająk, Krabopająk Królewski, Morszczynka. Za dnia pojawia się Cyklop i widłogon zielony. W nocy występuje ghul bladolicy, fleder blady, zgnilec. O zmierzchu pojawia się bies tygrysi.
O świcie ukaże się nam czart i ropucha olbrzymia. W lesie spotkamy bies tygrysi, czart i jadowity krabopająk, krabopająk królewski, morszczynka. Przy zbiornikach wodnych spotkamy bazyliszek i ropucha olbrzymia. W czasie deszczu pojawia się jadowity krabopająk, morszczynka i ropucha olbrzymia. I to chyba tyle na dzisiaj. Jeśli się podobało, zostaw łapeczkę i subika, będzie mi bardzo miło. A już niebawem zrobię ostatni, trzeci film z potworów legendarnych, więc do zobaczenia. Cześć!